Jednym ze zwyczajów wielkanocnych jest wysyłanie kartek świątecznych do swoich bliskich, zwłaszcza tych, co mieszkają w Polsce. Dziś na zajęciach lekcyjnych wykonaliśmy własne kartki świąteczne i wspólnie zredagowaliśmy życzenia, które prześlemy do naszych rodzin w Polsce.
Wielkanoc to czas otuchy i nadziei, czas odrodzenia się wiary w Chrystusa i drugiego człowieka. Życzymy, aby te święta przyniosły radość oraz wzajemną życzliwość i pozwoliły z ufnością patrzeć w przyszłość.
Życzymy wesołego Alleluja!
Alleluia, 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 Hallelujah.